Jaki jest kurde szron. Normalnie wszystko jest, o, siwizna. I takiego oto niedużego mamy pięknego jazika. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej wędkarskiej wyprawie. Dzisiaj jesteśmy nad Radomką, w jednej z moich właśnie takich fajnych miejscóweczek, niedaleko Jedlińska. No i cóż, jest godzina piąta. Rozwijam się raz, dwa, no bo szkoda czasu, już jest dawno widno, w sumie to już dawno tu powinien tu być, ale dzisiaj jechałem rowerkiem, a mam jakieś, no, piętnaście, może siedemnaście kilometrów, więc troszeczkę mi zeszło. No i tak, widzicie za mną rzeka. Później jak troszeczkę wam to pokażę, jak to wszystko tu wygląda, ale to troszeczkę później. Coś jeszcze, a z ciekawości zobaczcie, jaki jest kurde szron. Normalnie wszystko jest, o, siwizna. Ale jajka. A jak jechałem, to się tak wcale nie wydawało zimno. No, dobra, jak kurde, zobaczcie, jakieś śmieciarze, muszę to wszystko jeszcze przed łowieniem posprzątać. No i tu będziemy sobie wędkować. Ewentualnie będziemy sobie wędkować. Tutaj są widełki, się rozchodzi, Radomka idzie w tę stronę, w drugą stronę idzie na stawy. I ewentualnie będziemy sobie łapać tutaj na tych rozwidleniach. No jeszcze nie wiem, jaka jest woda tutaj. Tak jak mówię, później wam to wszystko jeszcze pokażę. A póki co się zabieram za wędkowanie.
Wędki zastawione, wszystko przygotowane. Yy, zanętkę rozrobiłem, trapera, yy, river, rzekę. Yy, no standard na Radomkę zawsze mi się sprawdzała, do tego tylko dodałem pineczkę i nic więcej. I to powinno wystarczyć. I jedziemy z tym koksem. A więc tak. Mamy już godzinę po szóstej, prawie pół do siódmej. A więc dobrze ponad godzinę już jesteśmy nad wodą. No i na razie kiepsko. Jedno miałem przygięcie, pojedyncze i tyle. Na razie cisza, nic się nie dzieje. No ale zobaczymy. Wrzucimy jeszcze parę koszyczków, pójdzie do wody. Częściej wyciągam trochę, żeby tą, tej zanęty trochę tam poszło. Ta ryba się może wtedy zejdzie i... No bo mam nadzieję, że już jest potarle. No mamy jedenastego czy dwunastego maja, także już myślę, że już ta ryba się wreszcie wytarła, wytegowała i już wreszcie powinna być na braniu. No. Póki co zapowiada się to na razie tak sobie. Ale posiedzimy, zobaczymy, pogoda piękna, ptaszki śpiewają, także nie poddajemy się, czekamy. A co z tego będzie? O, chyba było cyknięcie, wiecie? Bo mi się coś tu drga, rzędeczka. Chyba coś cykło, bo zadrgało. Jestem plecami, także nie zerkam. Ale tak jak mówię, nie poddajemy się, czekamy, zobaczymy, mamy cały dzień na to. Na pewno coś się uda upolować. Więc jest pierwsza rybka. Nareszcie. Trochę to trwało wszystko. Chyba fajna płoteczka. Jeszcze nie jestem pewny. O. Jaziczek. Dobra. No, no, tak. Jazik.
O, cicho, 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 cicho. I takiego, no nie da się sfotografować, no gad jeden. I takiego oto niedużego mamy pięknego jazika. Ja się może zrobię tylko fotkę i wraca do wody. I rybka wraca do wody. I tak, żeby nam to nie przeszkadzało tylko. No i pięknie. I tak trzymać. Mówię, jednak wędkowanie nad dziką wodą to jest coś wspaniałego. Nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać. Rzeka to jest zawsze rzeka. A teraz jedziemy z koksem.
No, jest druga rybka. Jest drugi jazik. I mamy kolejnego jazika. Mniej więcej taki sam jak tamten. I rybka zaraz wraca do wody.
Szybkie podsumowanie, a więc mamy godzinę dziewiątą. Jak do tej pory dwa jaziki. Takie, no nie mierzyłem ich, ale liczę, że myślę, że między dwadzieścia pięć, może dwadzieścia siedem, no tak niech będzie w tym przedziale takim dwadzieścia pięć trzydzieści, na pewno oba, oba były. No i poza tym nic. To pierwsze szarpanie, co miałem z rana i po tych jazikach jeszcze tutaj też takie delikatne braneczko jakieś było, ale to nawet nie do, nie do zacięcia i, i na razie cisza. Wiesz, mówię, tak jak mówię, dziewiąta, więc na razie siedzimy dalej i mam nadzieję, że coś bardziej się ruszy. No, płotka leż widzę, że chyba jeszcze nadal są na tarle, no bo nie ma kompletnie odzewu, co tutaj zawsze, czy jakiś krąpik, czy płotek sporo się zawsze łapało, nie ma nic takiego, nie cyka, co jest bardzo dziwne. Więc na pewno jeszcze to wszystko jest na tarle, jeszcze nie jest w ogóle zainteresowane naszą yy, przynętą. Także siedzimy, czekamy. Może chociaż te jaziki będą jeszcze podchodzić. Także zobaczymy. Jeszcze się dzień nie skończył, piłka w grze, bo wędki zarzucone. Trzymajcie kciuki, a ja idę i próbuję coś wam wyciągnąć. No no, ryba nie współpracuje, to chciałem wam trochę pokazać wodę. Tu jest ogólnie stare koryto Radomki wychodzi. Tu mamy główną rzekę. No i też tu taka miejscóweczka, można przy tych krążelikach tutaj spróbować się gdzieś ustawić. Chociaż tutaj, jak widzę, nie jest bardzo głęboko. Ale myślę, że coś powinno się tutaj zawsze chować.
Nasza oczywiście miejscóweczka. Przestawiłem się troszeczkę inaczej z wędkami, z siedzeniem, żeby mi słońce nie przeszkadzało. Teraz tą stronę. No i my sobie łapiemy. Tak jak mówię, Radomka się rozchodzi na dwie, w jedną i w drugą stronę. A my mamy w tym momencie, akurat mam puszczoną jedną wzdłuż jednego brzegu, a drugą mam pod drugim brzegiem tam rzuconą. Bo i próbowałem i na środku, i tak, i pod jednym brzegiem, i pod drugim, i mówię, no kombinuję na różne sposoby. W tym momencie jest wzdłuż brzegów, bo no jednak te jaziki może chodzą pod tymi trawami i może szybciej się coś uda wyciągnąć. No i tak to wszystko wygląda. Mówię, miejsce bardzo fajne. Koszyczki mam nieduże, pięćdziesiątkami rzucam. Stoją normalnie w nurcie pod drugim brzegiem, gdzie chcę, tam gdzie rzucę, tam stoi. Nie ma żadnego problemu, nie ma wielkiego uciągu, także jest bardzo fajnie. No a my tylko jeszcze rybka nam dopisała i będzie baja. Jest trzecia ryba, kolejny sukces. Taka, no to uklejeczka, tylko nie chcę współpracować tak samo. Nie za duży szprotek. No faktycznie te uklejki to trochę jak śledziki czy szproteczki. No. No i teraz wiem, co mi tak od czasu do czasu ziuga, a to te gady małe. Ej. Liczyłem na coś lepszego, ale za chwilę godzina dwunasta, więc południe, gorąco. Cóż tu się spodziewać na rzece, jak nie uklejkę. Jeszcze połowę zagrychy mam tej, co żem rozrobił rano. Szkoda do wody ją wyrzucić będzie. A jednak stwierdziłem, że do ciemnej nocy nie będę tu siedział, jak nie ma brań. I zanętkę zabiorę ze sobą do domu.
Rzucam daleko, pod drugi brzeg, bardziej. Na daleko po to, żeby jak ja się tu kręcę i tak dalej, wiadomo, jesteśmy na dzikiej wodzie, to nie jest zalew, nie jest komercja. Jest to dzika rzeka, więc tutaj trzeba być bardzo cichutko. Tutaj jakbym chciał rybę złapać pod nogami, niestety bym nie złapał, bo dlatego, że no człowiek chodzi, dochodzi, tu, tutaj wystarczy stuknięcie, puknięcie i ryby nie będzie. Dlatego rzucam daleko, pod drugi brzeg, gdzie teoretycznie tam już jest cisza, spokój i tam ta rybka powinna nam cykać. No a więc czekamy na kolejną rybeczkę. No dobra. Trzeba skończyć tą nierówną walkę. Mamy po dwunastej godzinę. Mamy już po dwunastej. Także no nie będę dłużej siedział. No nie ma, nie ma to sensu, żadnego efektu po prostu. Tak jak na początku te dwa jaziki z rana i później ta uklejka się trafiła. Też ona przecież była nie tak dawno przed dwunastą i koniec. No nie ma brań. No nie będę na siłę tutaj siedział, bo to nie ma sensu. Powoli się pakuję. Liczyłem, że będzie to dużo lepsze. Yy, że dużo lepszy będzie ten wypad, że te rybki jednak dopiszą. Ale na to wychodzi, że chyba jednak jeszcze, jeszcze się chyba wycierają, że jeszcze trzeba chyba z tydzień poczekać i, i zobaczymy. No może za tydzień przyjedziemy tu, może przyjedziemy w inne miejsce na Radomkę, a może w ogóle nie przyjedziemy na Radomkę, pojedziemy może na Wisłę albo gdzie indziej. No pomyślimy, zobaczymy, co będzie za tydzień. Może nie będzie pogody, może będzie padało, to różnie bywa. A dzisiaj kończę. Poddaję się, no. No nie ma to sensu. Także zwijam graty. No i cóż, mogę tylko Was zaprosić na kolejny odcinek. Także widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że w następnym odcinku uda nam się połapać dużo więcej i dużo fajniejszych rybek. Także do następnego, żegnam się z Wami. Hej!